Aktualizacja jeden zero jest triumfem grafiki i optymalizacji. Mapa, efekty, muzyka, dźwięki i cała atmosfera wynoszą bitwy pancerne na absolutnie nowy poziom. Gdyby spojrzeć wstecz, to aż przeraża rozmiar wykonanej pracy i to, że ostatnia okrągła aktualizacja ukazała się w kwietniu dwa tysiące czternastego roku. No i wtedy w ogóle nie zobaczyliśmy nowych map. Wersja dziewięć zero wyszła z dziesięcioma, dwudziestoma zupełnie nowymi czołgami i nowym garażem, ale bez żadnej nowej mapy.
Она вышла с десятью двадцатью новыми полностью новыми но ни одной новой карты. Карты все были адаптированы.
Wszystkie mapy zostały zaadaptowane, a po aktualizacji cały pozostały czas poświęcaliśmy na pracę nad mapami.
Все оставшееся время после релиза мы тратили на создание карт фактически. Мы учились с художниками, как реально создавать контент в больших количествах, чтобы максимально был шаринг, время производства было минимальное.
To znaczy wspólnie z grafikami uczyliśmy się, jak tworzyć nową zawartość w dużych ilościach, żeby nie dublować zadań, żeby czas pracy był jak najkrótszy i tak dalej.
И как обычно, то есть вот последние карты, которые делали уже на теке версии девять ноль, они были гораздо лучше, чем те, которые выходили первыми, или даже ангар, который выходил.
Ostatnie mapy, które tworzyliśmy już w wersji dziewięć zero, wyglądały znacznie lepiej niż te, które wyszły jako pierwsze, a nawet lepiej niż garaż. Ostatnią mapą opartą na starej technologii było czeskie Pilzno.
Мы сделали на старых технологиях самую последнюю карту промзона, она называется.
Chyba wycisnęliśmy z niej maksimum możliwości.
Мы из нее просто, наверное, это максимум просто выжали сколько весь функционал, который у нас был.
Wykorzystaliśmy praktycznie wszystkie technologie, jakie mieliśmy pod ręką. Jakość tekstur czy krzywizn z dwa tysiące dziewiątego roku nikogo już nie zachwyci. I to wszystko mocno kontrastowało z czołgami.
Все это очень сильно отрывалось от танков.
Czołgi mieliśmy ładne, miejscami nawet przesadnie, a otoczenie pozostawało takie sobie.
Качественные, даже местами где-то качественные. Окружение, оно было, ну, так себе. Казалось бы, садись да делай, но системные проблемы, потому что
Zdawałoby się, że wystarczy nad tym przysiąść, ale na przeszkodzie stały też problemy systemowe, ponieważ Big World nie na wszystko nam pozwalał.
Мы добавляли всякие мелкие улучшения в движок, но чем дальше мы это делали, тем больше мы понимали, что дальше продолжать вот так вот тюнить движок вот именно какими-то фичами уже нерационально.
Dodawaliśmy różne niewielkie poprawki silnika. Ale im dalej szliśmy, tym lepiej rozumieliśmy, że na dłuższą metę nie da się w nieskończoność podkręcać silnika. To po prostu nie ma sensu.
Мы тратим слишком много времени, и мы не получаем достаточный выхлоп.
Marnujemy zbyt dużo czasu, a efekty nie są zadowalające. Wiedzieliśmy na przykład, że praca nad działaniem systemu plików, obsługą procesora i karty graficznej, nad wydzielaniem zasobów dla renderowania, nad shaderami, to wszystko jest nieskuteczne. Ujęliśmy wszystko, ale to było nieefektywne z punktu widzenia zastosowania w rozgrywce trójwymiarowej. I wtedy właśnie, jakoś pod koniec dwa tysiące czternastego roku, postanowiliśmy wiele rzeczy wyrzucić i napisać od nowa.
И вот тогда, где-то в конце две тысячи четырнадцатого года, мы решили многие вещи просто выкинуть и написать заново.
Bez masowej konwersji zawartości nie mogliśmy dalej ewoluować, więc postanowiliśmy to właśnie zrobić.
Kod się mocno skomplikował, a sam silnik znacznie się zestarzał, więc łatwiej było wyrzucić spore jego fragmenty i napisać je od nowa.
Настолько сам движок настолько устарел, что нам было проще выкинуть большие куски его и просто
Powoli doszliśmy więc do tego momentu, w którym nasze wewnętrzne zmiany zaczęły dominować nad tym, co znajdowało się w samym Big Worldzie. To nie znaczy, że wszystko stworzyliśmy od podstaw i jakaś linia kodu się nie powtórzy.
Это не означает, что мы сто процентов переписали ни одной строчки кода не повторится.
To zupełnie nie tak, ale jakieś osiemdziesiąt procent kodu jest nowe.
Но процентов восемьдесят кода новый. Мы решили, что было бы круто провести реально ребрендинг э, того, что на самом деле не является больше Big World.
Stwierdziliśmy, że byłoby fajnie przeprowadzić rebranding tego, co już od jakiegoś czasu nie jest silnikiem Big World. Postanowiliśmy nazwać go Core.
Мы решили назвать его.
Okazało się, że oto tworzy nam się nowy silnik z nową zawartością. Dzień dobry Państwu, dojechaliśmy na miejsce. Nowy silnik Core stał się prawdziwym powiewem świeżego powietrza dla twórców. Wszystkie bolączki, wszystkie wady i ograniczenia Big Worlda zostawili z tyłu. Ale to był dopiero pierwszy krok. Przecież jedną sprawą jest stworzyć platformę, a zupełnie inną zbudować na niej coś wspaniałego. Na przykład roboczy prototyp klasztoru. Przez pierwsze parę lat nie miałem pewności, że to się uda.
Первые, наверное, не было уверенности, что мы до конца дойдем.
Mieliśmy długie okresy, w których projekt hamował i ta nasza integrująca mapa, klasztor, po prostu stała w miejscu.
Потому что были периоды, когда там проект прекращался, там можно было полгода не слышать никаких, то есть новостей по поводу этой интеграционной карты, там, этого монастыря.
Когда мы начали все вот взято работу,
Jak zaczęliśmy pracę, jak przysiedliśmy do tego, to okazało się, że sprawa nie będzie taka prosta.
себе и почувствовали это все, то все не так просто оказалось.
Zmienił się silnik.
Изменился движок в игре.
O wszystkim zapomnijcie.
Все, забудьте, Big World больше нет.
Big Worlda już nie ma.
Big World используется для серверных составляющих.
Big World będzie dla obsługi serwerów.
Клиент пересоставляется полностью на Core.
Klient w pełni przechodzi na silnik Core.
Это, это уже не движок Big World.
To już nie jest Big World. Wszyscy zrobili hmm. Z niego zostało tylko kilka linii kodu.
В нем осталось всего лишь пару строчек кода.
Было ощущение, что мы уже сели на в самолете, мы еще Это был очень стрессовый переход.
Czuliśmy się, jakbyśmy wsiedli do luksusowego odrzutowca i składali go w locie. To był bardzo stresujący czas. Nie mieliśmy żadnych złudzeń co do tego, czy wszystko gra. Na pewno nie.
Иллюзия, что там все радужно,
Było ciężko. Codziennie coś nam psuło szyki, coś nie działało tak, jak powinno.
красочно. Было сложно.
Albo okazywało się, że czegoś nie wzięliśmy pod uwagę i trzeba było to dopracować.
Каждый день что-то шло не так, что-то не совсем работало так, как предполагалось, или а, оказалось, что мы там что-то не учли, и нужно было доработать это.
Ogromnego postępu dokonał nasz zespół inżynierów trzy D.
Огромный шаг вперед сделала наша команда инженеров,
Ludzie, którzy zajmowali się optymalizacją, którzy stworzyli tę grafikę.
оптимизации,
Понимание
Artyści coraz lepiej rozumieli, czym się zajmują.
того, что они делают, постоянно росло. Они
Coraz szybciej radzili sobie z problemami i dlatego mieli więcej czasu na przeróżne smaczki.
Соответственно, у них стало больше.
Na początku dwa tysiące szesnastego roku wreszcie stworzyliśmy prototyp z częścią technologiczną, dopracowaną pod kątem optymalizacji, produktywności i zawartości testowej.
И в начале шестнадцатого года мы наконец-то собрали прототип, в котором были технологический стек с точки зрения оптимизации, производительности и с точки зрения тестового контента. Ну,
Wiadomo, nie było wielu obiektów, ale można już było w nim pojeździć, pooglądać różne elementy i wtedy zaczęliśmy wierzyć, że damy radę, że to zrobimy.
Объектов, объекты. А вот тогда мы что сделаем. Можем это сделать.
No i zabraliśmy się do pracy. I teraz robota zaczęła wrzeć. Twórcy rzucili się na nowe technologie z niebywałym entuzjazmem. Każdy chciał jak najszybciej pokazać graczom nową grafikę. W rezultacie pojawił się wspomniany klasztor. Właśnie on, dopracowany, dopieszczony i zoptymalizowany, pojechał na W G Fest dwa tysiące szesnaście. To był pierwszy oficjalny pokaz nowej grafiki. Szczerze mówiąc, nie mieliśmy pojęcia, jak przyjmą go gracze. Było trochę nerwów. Baliśmy się, że ktoś coś przeoczył, że coś zrobiliśmy nie tak.
Вдруг мы что-то упустили, что-то мы сделали не так. С одной стороны, удовольствие от того, что мы что-то делали больше одного года, увидеть.
Z jednej strony cieszyliśmy się, że wreszcie pokażemy publiczności coś, nad czym pracowaliśmy od ponad roku, a z drugiej zadawaliśmy sobie pytanie, czy ta praca była wykonana dobrze i czy nie pójdzie na marne.
И вместе с тем ожидание того, что зря ли это все правильно.
Były komentarze, że Wargaming nie da rady, albo to wszystko prerendery, na jakim to niby sprzęcie pójdzie.
Отзывы были такие: да ну, Wargaming не смогет, это все пререндеры, как бы на каком железе оно пойдет. Мы, собственно, для этого на ви джи Fest показали это на ультре, на, по-моему, там был тысяча шестьдесят GeForce, и оно там выдавало там сто плюс эф пи эс.
Dlatego na W G Feście odpaliliśmy wszystko na ultra. Mieliśmy chyba G T X dziesięć sześćdziesiąt i gra wyciągała ponad sto klatek.
Не все на это обратили внимание, но некоторые как бы говорили, начали защищать нас в комментариях, когда кто-то говорил, да ну, на калькуляторах не пойдет, да тут там надо типа два титана в слайд, чтобы заработало.
Nie wszyscy zwrócili na to uwagę, ale niektórzy zaczęli bronić nas w komentarzach, gdy ktoś pisał: gra na kalkulatorach już nie ruszy, albo to wymaga dwóch tytanów w S L I.
И люди сами начали вбивать в ответы, то есть говорить, типа, чувак, я видел это на ви джи Fest, в реалтайме гонял, там было плюс сто эф пи эс, плюс как бы никаких просадок, все нормально было.
I ludzie sami zaczęli reagować, pisali: stary, widziałem to na W G Feście, chodziło w czasie rzeczywistym, ponad sto klatek i żadnej czkawki. Wszystko elegancko śmigało. Bardzo fajne uczucie, że ludzie zaczęli nam po cichu wierzyć, a zaufanie trudno jest odzyskać, biorąc pod uwagę, że zaczęliśmy je tracić.
И это было очень круто, типа, что люди нам потихоньку начинали верить, но доверие нельзя так просто завоевать, учитывая тот факт, сколько раз, грубо говоря, мы его теряли.
Bądźmy realistami, straciliśmy je.
Ну, будем реалистами, мы его теряли.
Dlatego musieliśmy od nowa przekonać użytkowników.
Поэтому нам надо было переубедить пользователя заново. Решили, что было бы круто сделать бенчмарк.
Pomyśleliśmy, że fajnie byłoby stworzyć test wydajności. Słuchajcie, mamy fajną mapę. Zbierzmy wszystko, zmontujmy nasz build i w nim zrobimy nasz przyszły test.
Такой Future Mark, World of Tanks Mark.
Super. Popatrzyliśmy, podrapaliśmy się po głowach, w sumie można. Specjalnie wycięliśmy całą masę ustawień, które dostępne są w grze, żeby gracz faktycznie mógł sobie w nim pojeździć i popatrzeć, jeśli coś go jeszcze martwi. Wszyscy, którzy mieli obawy, wypróbowali i sami się przekonali, że nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać.
Могло бы показаться.
Nasz test nazwaliśmy w odniesieniu do silnika Core, czyli encore.
И название мы для этого выбрали созвучное с движком Core, encore.
Mają jednakowe logotypy i to jest kolejne narzędzie, którym staramy się przywrócić wiarę graczy w to, że nowa, lepsza grafika będzie działać na tym samym sprzęcie i nie ma podstaw do paniki.
Логотип у них одинаковый. И это как бы еще один инструмент для того, чтобы вернуть веру пользователя в то, что графика будет играться на том же железе, при том она будет лучше, и нету Причин для паники.
I rzeczywiście, podstaw do paniki nie było. Nowy silnik Core pozwolił nam zoptymalizować to, czego z zasady wcześniej się po prostu nie dało. W tym pomogli nam nasi dobrzy przyjaciele. Firma Intel. Intel i Wargaming współpracują już od wielu lat i World of Tanks jeden zero jest dużym wydarzeniem tak dla Wargaming, jak i całej społeczności World of Tanks. Udział w tym wydarzeniu jest dla Intela niezwykle cenny. Niesamowicie ważne jest dla nas, że możemy wdrożyć do gry Wargaming najnowsze technologie i tym samym zapewnić graczom z całego świata jak najlepsze wrażenia z rozgrywki.
Мы регулярно получаем новые версии от инженерной команды Wargaming.
Regularnie otrzymujemy od inżynierów Wargaming nowe wersje gry. Odwiedzają też oni jedno z naszych technicznych laboratoriów w Monachium i Oregonie, gdzie profesjonalni testerzy sprawdzają stabilność i wydajność gry.
Дальше они приходят в одну из технических лабораторий тестирования в Мюнхене и в Орегоне, где профессиональные тестеры проверяют игру на стабильность, эффективность работы.
Testowanie wczesnych wersji odbywa się regularnie, ale skoro wersja jeden zero działa na zupełnie nowym silniku Core,
Предприятия версий происходит регулярно, но так как версия один ноль фактически содержит новый движок Core, мы должны были абсолютно точно убедиться, что новая версия работает стабильно и эффективно на всех текущих и будущих платформах.
musieliśmy mieć absolutną pewność, że jest stabilna i wydajna na wszystkich obecnych i przyszłych platformach. Chłopaki nam bardzo pomogły, jeśli mam być szczery. Często przekazywali nam wyniki testów po zmianach sprzętowych.
Там регулярно достаточно с результатами того, как они замеряли на своих сколько жрет энергию, как утилизируется встроенный центральный процессор джи пи ю.
Jakie jest zużycie energii, jak wydajnie wykorzystywana jest moc zintegrowanej karty graficznej. Pokazywali nam, że ich procesory graficzne, które są zintegrowane z procesorami głównymi, też dość dobrze radziły sobie pod względem graficznym.
Процессоры, которые они тоже К нам приезжал их инженер, вместе с нами сидел в соседней комнате, отсматривал.
Przyjeżdżał od nich inżynier i wspólnie w sąsiednim pokoju oglądaliśmy rendery. Przykładem takiej współpracy przy jeden zero jest prezentacja na konferencji twórców gier G D C.
Примерами такого сотрудничества один ноль стала совместная презентация на конференции разработчиков компьютерных игр джи ди си. На этой конференции мы, во-первых, впервые представим версию один ноль для североамериканской публики, а также представим продукты, которые еще не вошли в текущую версию, но, возможно, появятся в новых версиях, а также позволят нам узнать больше о возможности эффективного исполнения и создать предпосылки для сотрудничества над новыми проектами.
Najpierw zaprezentujemy tam północnoamerykańskiej publiczności wersję jeden zero, a potem przedstawimy także rozwijaną zawartość, która jeszcze nie znalazła się w bieżącej wersji, ale może trafi do gry w przyszłości i pozwoli nam dowiedzieć się więcej o jej wydajnym wykorzystaniu i tworzeniu warunków do współpracy nad nowymi projektami. Jestem pewien, że to dopiero początek. W zakresie technologii, marketingu i biznesu jeszcze wiele przed nami. Mamy sobie wiele do zaoferowania i, jak już powiedziałem, to dopiero początek.
Nasza współpraca ma ogromny potencjał i możemy się od siebie wiele nauczyć. To wszystko w końcowym rozrachunku pozwoli nam zapewnić graczom jak najlepsze wrażenia. Taki właśnie cel stawiają sobie obie firmy. Oczywiście po wielu latach współpracy, testowania niezliczonych wersji próbnych i całym szeregu wyjazdów do Mińska i pracy z chłopakami, jestem czołgistą pełnym wiary.
Лет сотрудничества, тестирования бесчисленного количества версий, многочисленных поездок и работы с ребятами, я являюсь э, убежденным танкистом, и
A nowa grafika, poziom detali, dodatkowe efekty, które pojawiły się w jeden zero, sprawiają, że nie mogę się doczekać premiery i odkrywania rozgrywki na nowo.
детализация уровней, дополнительные появились в один ноль, заставляют ждать релиза и заново переживать процесс игры.
Skoro rozmawiamy o World of Tanks jeden zero, to muszę powiedzieć, że sam z niecierpliwością czekam na tę aktualizację. Nie mogę się doczekać chwili, w której wszyscy fani będą mogli w nią zagrać.
To really enjoy it. I was lucky enough you know, be aware to some extent what's gonna be coming in the and it's gonna be So invite anyone
Miałem szczęście, że jestem na bieżąco z nadchodzącymi zmianami i wiem, że będą one fantastyczne. Zaprosimy wszystkich, którzy grali w World of Tanks i nawet tych, którzy nigdy nie mieli okazji, aby dać jej szansę.
hasn't had the chance to play it, to give it a go. Play the game, have lots of fun, and hopefully, you know, you'll start a new journey into a new game.
Zagrajcie, nie będziecie żałować. Wyruszcie z tą grą w nową podróż. Takie jest życie. Pracujesz sobie w Intelu, a potem nagle bach, stajesz się jednym z nas, czołgistą. A jak wszyscy wiemy, dla czołgistów najważniejsza jest rozgrywka. Pytanie, czy mapy H D nie zepsują rozgrywki, nurtowało wszystkich. Pierwotnie, gdy zaczęliśmy testować te próbki, próbki, bo to nie były jeszcze wersje przeznaczone do publikacji, mieliśmy wiele wątpliwości co do rozgrywki.
Изначально, когда мы начали вот эти болванки тестировать, болванки релизного еще качества, очень много вопросов по геймплею. Реально.
Zawsze chce się stworzyć coś pięknego.
Хочется наделать красоты,
A potem ktoś patrzy i mówi, a jak będę strzelać nad wzgórzem i to wszystko będzie mi przeszkadzać? Nie, zabierzcie to ludzie. Od początku ostro walczyliśmy, aby każdy krzaczek, każdy kamyczek został należycie odwzorowany.
все, чтобы
Żeby zajmował dokładnie to miejsce, co wcześniej, żeby w żadnym wypadku nie zmienić rozgrywki.
он стоял до этого, затронуть вот геймплей.
Grasz jak automat, bo mapy te same.
Играешь, карты те же самые, заходишь, та схема пытаешься как параллельно себя дергать, чтобы э,
Odpalasz mapę kopalnię i masz już w głowie cały schemat, gdzie startujesz, dokąd jechać i przypominasz sobie, że potrzebujesz przeanalizować mapę. Co w tym wszystkim może nie grać?
а вот что из этого может мешать?
Co robimy nie tak?
А что, что мы делаем не так?
Nawet jeśli mapa wygląda inaczej,
Чтобы даже если такая картинка, она непривычная, но на рефлексах реально доехать там на
możesz na podstawie przyzwyczajeń dojechać w wybrane miejsce, nawet na autopilocie. Rozgrywka przede wszystkim, dlatego żadne upiększenia nie powinny przeszkadzać w grze.
Поэтому перекопали мы, ну не перекопали, потому что мы его
Przekopaliśmy się. Cóż, nie przekopaliśmy się przez mapy, bo w pierwszej kolejności staraliśmy się zachować podstawy.
по максимуму.
I poświęciliśmy mnóstwo czasu, żeby upewnić się, że nie wprowadziliśmy do rozgrywki nowych zmian.
И там огромное количество времени потратили для того, чтобы
Игровых изменений.
Od początku to nam przyświecało. Kładliśmy na to bardzo duży nacisk.
Но
Na przykład w aktualizacji mamy niewiele map zimowych. Wiemy o tym, są chyba tylko dwie czy trzy. Mapy zimowe będziemy jeszcze dodawać.
и мы как-то список перебирали,
Gdy analizowaliśmy listę, stało się jasne, że Erlenberg jest niegrywalny w obecnej wersji, a to mapa zimowa. Generalnie mamy deficyt zimowych map i trzeba go było przerobić.
Именно был опять же, исправление тех или иных.
To były niewielkie zmiany, ale konieczne dla naprawy niektórych mankamentów.
стали появляться
W związku z tym trochę zmieniliśmy założenia, dopuszczaliśmy niewielkie zmiany.
изменением здесь постоянно, то есть мы все там,
Ciągle się borykałem z takimi problemami. Rozumiesz, w głębi duszy jestem graczem i jako gracz rozumiem, że grafika potrafi momentami zwielokrotnić emocje.
бывает таким анализатором усиливает.
To znaczy, ona je po prostu wzmacnia. Gdy wszystko idzie jak po maśle, fart na farcie, gdzieś pojawiają się odjazdowe efekty, wszystko ładnie wygląda.
Где-то все
Całe to tło po prostu potęguje emocje.
просто усиливает твои эмоции.
Это очень важный момент, потому что графика реально изменила ощущение от того,
To bardzo ważny moment, bo grafika naprawdę odmieniła wrażenia z gry. To znaczy rdzeń rozgrywki w ogóle się nie zmienił, ale cały wachlarz emocji wywoływanych grafiką i dźwiękiem, który też poprawiliśmy, sprawia, że użytkownik ma wrażenie, jakby miał przed sobą zupełnie nową grę.
вроде геймплей, геймплей не изменился, но само ощущение от графики и от звука, который добавил, делает для пользователя ощущение, что для пользователя вывод, что они играют в новую игру.
Trzeba się przyzwyczaić, jasne, ale wydaje mi się, że stopniowo wszyscy przywykną.
Ну, очень. Постепенно все привыкли.
Tak, będzie trochę nowości. Na niektórych mapach pojawiły się nowe obiekty, gdzieniegdzie zmieniło się ukształtowanie terenu i sama grafika zmienia wasze wrażenia. To jednak wciąż te same, kochane przez was czołgi. Swoją drogą, ta aktualizacja powinna była wyjść już w dwa tysiące siedemnastym roku. Ej, twórcy, co to ma być? Przyczyna odwlekania aktualizacji jest trywialna.
Причина на самом деле релиза, она тривиальная, она одна.
Za każdym razem, gdy się do niej zbliżaliśmy,
Раз, подходя ближе к релизу, понимали,
zdawaliśmy sobie sprawę, że trzeba zmienić zakres wprowadzanych zmian.
того, чтобы его опубликовать, должен быть другим.
Kolejny raz chcieliśmy zrobić to samo.
Очередной раз хотели сделать следующее.
Chcieliśmy wypuścić wersję na nowym silniku, ale ze zgodnością wsteczną.
Мы хотели выпустить версию на новом движке, но с обратной совместимостью.
Chcieliśmy zrobić tak, żeby użytkownicy jak najszybciej ujrzeli grę z nowymi mapami.
Хотели сделать так, чтобы пользователи увидели игру как можно быстрее, с новыми картами, да, небольшим количеством.
Niewielką ich liczbą, ale jak najszybciej. W pewnym momencie dotarło do nas, że znowu powtarzamy swoje klasyczne błędy.
И в какой-то момент времени пришло осознание, что мы, наверное, повторяем свои же ошибки.
Już dwukrotnie przez to przechodziliśmy.
Мы уже дважды через это прошли.
A może tym razem pójdziemy inną drogą.
Может, все-таки пойти по другому пути?
Stwierdziliśmy, że nie pójdziemy drogą dziewięć zero, gdzie wypuszczaliśmy czołgi stopniowo. Z prostego powodu.
Танков по очень простой причине.
Jednoczesna obsługa starych i nowych map byłaby w praktyce niemożliwa.
Поддержка одновременно старых новых карт была
Na początku w ogóle chcieliśmy udostępnić aktualizację z mapami w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku.
изначально
Ale to byłaby powtórka z dziewięć zero. Wyszłaby niewielka liczba map i musielibyśmy się spieszyć z kolejnymi, znowu gonić terminy. Dlatego zebraliśmy się w sobie i uznaliśmy, że trzeba się pomęczyć i poczekać do końca. Oprócz tego rozumieliśmy, że jeśli damy artystom dość czasu na wykorzystanie nowej technologii, na przystosowanie się do niej, to stworzą zawartość wyższej jakości.
Плюс мы понимали о том, что если мы дадим больше времени художникам на пользование технологией, на адаптацию к новой технологии, они смогут дать более качественный результат.
Jak zaczynaliśmy tworzyć mapy dla dziewięć zero, zrobiliśmy klasztor, który wypuściliśmy i pokazaliśmy na W G Feście i zdążyliśmy go już raz przerobić. Gdy minął rok, spojrzeliśmy na niego i pomyśleliśmy, że miejscami coś nam nie pasuje i na szybko coś dorobimy.
Посмотрели, что-то как-то местами.
Ponieważ nabraliśmy już doświadczenia, zawartości też mamy więcej, więc trzeba go poprawić. Mapa klasztor, którą skończyliśmy, i mapy, które zaczęliśmy robić później, były poziom wyżej.
Карта монастырь, которую мы сделали, и карта, которую начали делать после нее, были на голову выше.
Potem był moment po wdrożeniu nowego systemu dobierania graczy w dziewięć osiemnaście, gdy zrozumieliśmy, że stabilne działanie tego systemu wymagało co najmniej dwudziestu map. Potrzebowaliśmy więcej czasu i cały proces zamiast sprintu zaczął przypominać bardzo szybki maraton.
Пришлось приостановить вообще полностью все работы над созданием новых карт.
Musieliśmy zupełnie wstrzymać wszystkie prace nad tworzeniem nowych map.
То есть все силы, они были
Wszystkie siły rzuciliśmy do pracy nad tym elementem.
Это был тяжелый момент, потому что люди
I to był ciężki moment, ponieważ ludzie już dawno nie byli na urlopach, siedzieli w pracy po godzinach i w soboty.
сколько не были там в отпусках и там кранчили субботы.
Zaczęliśmy zadawać sobie pytanie, ile jeszcze czasu będziemy musieli pracować w takim trybie?
В тот момент они такие типа, а сколько же нам еще в таком режиме надо будет работать?
W takich warunkach nie można prosić o jeszcze więcej.
Больше, условно говоря, в таких условиях.
Oczywiście, że chcieliśmy wypuścić wszystkie mapy naraz, ale historia map H D nauczyła nas cierpliwości.
Карты выпустить. Учила терпению. Постоянно устанавливать сжатые сроки для бизнеса.
Wyznaczenie krótkich terminów jest na pewno dobre dla biznesu, ale zespół po dziewięciu miesiącach by się wykończył.
Месяцев через девять сдохло просто окончательно. Поэтому
Dlatego właśnie od ogłoszenia na W G Feście w grudniu dwa tysiące szesnastego roku do premiery minęło praktycznie półtora roku.
практически полтора до момента релиза.
Ta decyzja o przeniesieniu premiery, o niewypuszczaniu zawartości stopniowo, niewypuszczaniu połowy nowych, a połowy starych map, wydaje mi się ważnym kamieniem milowym, ponieważ pozwoliła nam skoncentrować się na tym, co ważne, spłacić wszystkie długi technologiczne oraz pozbyć się bagażu starej zawartości, który ciągle nam ciążył.
И вот это вот решение о том, что мы переносим версию, не выпускаем половину новых, половину старых, мне кажется, было важной вехой, потому что она позволила нам сконцентрироваться на важном, наконец-то закрыть вот эти технологические долги и вот тот вот старый саквояжик, который мы все время с собой возили, вот старого контента.
Wszystko przerobiliśmy od podstaw i naprawdę wybrukowaliśmy sobie drogę dla dalszych poprawek oraz zauważalnie poprawiliśmy mapy.
Мы все полностью переделали с нуля существенно себе облегчили жизнь в будущем, и качественно, существенно улучшили картину.
Вот тогда
Wtedy zrozumieliśmy, że chyba się udało.
Карл, это победа. Вот.
Pozostało tylko zrobić wszystkie mapy. Teraz jesteśmy już niesamowicie blisko premiery. Pokonaliśmy ogromną liczbę przeszkód i ograniczeń. Straciliśmy mnóstwo nerwów. Ale mimo wszystko zbliżyliśmy się do wyczekiwanego dnia. I myślę, że chyba nie trzeba mówić, jak bardzo to nas ekscytuje.
Мы сейчас реально сделали один большой шаг, который укреплен визуально, да, графон доставим.
Wykonaliśmy teraz naprawdę duży krok, który też dobrze widać. W końcu dodajemy nową grafikę. Ale też silnik daje nam na przyszłość fundament dla znacznie większych postępów.
Но задел на будущее новый движок дает намного больше.
Zapewnia więcej niż jesteśmy teraz w stanie opublikować. Cieszy mnie, że pojawi się możliwość dodania do gry takiej filmowej mapy.
Меня радует то, что появится возможность
I nie chodzi tylko o otoczenie.
кинематографическую. Это же не только окружение, это взрывы, выстрелы, это
Są też wybuchy, strzały, dźwięk. Wszystko będzie ze sobą bardzo harmonijnie współgrać.
гармонично происходит.
Czy mamy obawy?
Опасения, да,
Tak, bo na pewno podejmujemy ryzyko. To projekt mojego życia.
Это проект всей моей жизни. Я, грубо говоря, на него потратил, по сути, все свои ресурсы именно профессиональные.
Powiem bez ogródek, zainwestowałem w niego cały zawodowy potencjał. Przez cały ten czas pracowałem tylko nad czołgami.
Все это время я делал только И как бы для меня это очень важно, типа, что мы наконец-то смогли вот это вот сделать.
Dla mnie jest to bardzo ważne, bo w końcu nam się udało. Na szczęście nauczyliśmy się pokonywać wszystkie najtrudniejsze ograniczenia Big Worlda. To znaczy stworzenie silnika udowodniło nam, że możemy zrobić to, co zechcemy. Otworzy to możliwość wykorzystania całego zebranego doświadczenia, naprawienia wszystkich błędów, które popełniliśmy do tej pory. Lekko nie będzie. Oj, już czuję emocje. Koniec. Wreszcie można wziąć urlop. Dla mnie to jest bardzo proste. Ja się cieszę z tych wszystkich przeszkód. Cieszę się, gdy widzę rezultaty swojej pracy i zadowolenie innych ludzi. To naprawdę przyjemne uczucie. Wiadomo, że jeszcze masa roboty przed nami. Jeszcze sporo nas czeka. Ale mimo wszystko chcemy nieco odpocząć. Bo naprawdę ludzie, naprawdę jesteśmy bardzo zmęczeni. To jak teatr.
Это как театр. Это как балет.
Jak balet. Możesz mieć poobijane nogi, ale i tak jesteś szczęśliwy. Ostatnie siedem lat, od testów beta aż do wersji jeden zero.
Последние семь лет бета-тестирования. Наконец-то, версия один ноль.
To naprawdę niesamowita chwila. Gra, która istnieje już ponad siedem lat, wykonuje ogromny krok naprzód. I wiecie, co jest najważniejsze? To nie jest nasze ostatnie słowo. Bo przecież miarą wielkości gry jest tylko jedna rzecz. I cała ta praca jest temu podporządkowana. Dla mnie miarą wielkości gry są ludzie, którzy w nią grają.
Если бы у нас не было наших,
Gdyby nie było graczy, to ta gra nigdy by nie powstała.
не было даже этой игры.
To znaczy mielibyśmy tę wersję World of Tanks z dwa tysiące dziesiątego roku i tyle. Dosłownie, ludzie, z którymi grasz, przeciwko którym grasz, to oni czynią grę wielką.
Тех, с кем ты играешь, это понятно.